Witajcie. Witajcie, moi drodzy. Kolejny, dwudziesty trzeci odcinek Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. No nie będę tego czytał, bo to jest ta sama treść, która była w poprzednim odcinku. Tak więc zacznijmy. Zacznijmy rozgrywkę.
Ite tius hominum morde summa miras. All right, Madame Blavatsky will begin the ceremony any time now. Once she begins, make sure that you do not look in the direction.
What... what will happen if we...
If you look, well, first your blood would begin to boil, and after that? Well, it doesn't matter very much after that, yeah? Stand your post here and make sure you do not lose power. Understood?
Jawohl!
Cóż za gracja. A więc co? Zbliżamy się do niezłego starcia. Nawet nie dali szans się ukryć. Jebane szwaby. Ale nie szkodzi to. To akurat nie. Nam nie przeszkadza, bo to ja tu jestem od rozdawania kart. I to oni mają bać się mnie. Gdzie jesteś? Tutaj. Próbowałeś zbiec. Na niewiele jednak to ci się zdało. Czyli tu będziemy mogli wejść, jak rozumiem, tak? Jak najbardziej, ale przed tym zobaczymy jeszcze. Zobaczymy sobie jeszcze te drzwi, to pomieszczenie, które jest dla nas niedostępne. W ogóle to muszę zacząć używać tej, tej oto broni, którą dostaliśmy w prezencie od naszego super żołnierzyka. Proszę bardzo. A czy tutaj w tym pojeździe coś się kryje? Niestety nie. Lwy jak na podobę tych na lwowskim szpitalu. Jezu, w cmentarzu Orląt Lwowskich.
W polskim mieście Lwów. Nie wiem, czy to jest jakiś przeciwnik, czy... A nie, to jest budka. Ja już jestem cały wystrachany, bo ten rzęsisty deszcz. Bateria, proszę bardzo. Już sama gra sugeruje, żeby używać tego miotacza. Miotacza, nie wiem, prądu. Tam się nie, nie dostaniemy, jak rozumiem. Popatrzcie, jaki klimacik. Jak to wygląda. Wspaniale. Ale my nie przyszliśmy tutaj podziwiać widoków, słuchajcie. Tam jest, tam są chyba te ruiny, na których będzie przeprowadzana ceremonia wskrzeszenia. Tak mi się przynajmniej wydaje. W oddali słyszymy grzmoty, błyskawice, ulewny deszcz. Spływa po naszej twarzy, kurwa. Dobry jest. Ale poczekajcie, bo ja i też mam adekwatną do... A nie, jednak nie mam. Myślałem, że mam tą snajperkę. A to jedna z tych cizi. Ups. I to by było na tyle, jeśli chodzi o amunicję do, do tej broni. O, zabiłem cię. Bardzo mi miło z tego powodu. Nie trzeba było się po cmentarzach włóczyć. Pioruny
It's the American.
uderzają w stare zabudowania cmentarne, w jakieś kaplice. A my w tym czasie zapiszmy sobie grę. Okej. I ruszajmy dalej. W głąb tej gęstej mgły, w której jestem widoczny jak na dłoni, jak się okazuje. Ale to nie szkodzi. No, klimat jest podobny. Budowa tego, tego poziomu jest podobna do pewnej gry o Joannie z Dark. Matko jedyna. Widzisz, mogłaś nie stać pod drzewem, to bym cię nie zastrzelił.
O! Skryłaś się, mówisz? Przed piorunami. A najgroźniejszym z nich jestem ja. Piorun Blaskowicz. Ja nie wiem, czy tam jeszcze czegoś nie przeoczyłem, ale chyba. Wydaje mi się, że nie. Ale warto to sprawdzić. O nie, oczywiście, że tak. Jeszcze jakaś łajza się tu pałęta. A może ona skrywać jakąś ciekawą rzecz. Na przykład amunicję. No i tutaj już byłem, prawda? Tutaj już nic ciekawego nie zobaczę. Wróćmy zatem na ścieżkę mordu, usłaną rzęsistym deszczem i gromami spadającymi z nieba. To jest klimat naprawdę wspaniały. Jeszcze ta muzyka, która pełna grozy, która przygrywa nam z oddali, z... O, już się pamiętają, już wiedzą, że... Wiedzą już, że nadchodzę. Ja to mogę rozwalić? No, powiedzmy. O Jezus! Tego się nie spodziewałem. Ale zapłacisz za to.
You are dead among
Słuchajcie, ja wam nie, nie zwróciłem uwagi, że straciłem tyle życia. Co jest w zasadzie logiczne, bo dostałem z Panzerfausta, ale ja wrócę się po, po apteczkę i zaraz, zaraz tu przybiegnę i zaraz się zobaczymy. Okej, słuchajcie. Nadbiegam w miejsce, w którym widzieliśmy się ostatnio, ale ja chciałbym, chciałbym jeszcze... Chociaż nie, to nie ma sensu, ja tam przecież... Chociaż no stoi tu jakiś odpalony samochód. Więc zachowajmy może lepiej czujność. Wysiadaj. O kurwa. To jak w, taka budowla. Nie jest taka budowla w Polsce. W Łuchowie? Bodajże. Podobna również. O ja cię pierdzielę. I teraz co? Przecież tam nie byłem, nie wszedłem. Chyba że będzie możliwość powrotu. W co wątpię. No ale trudno, słowo się rzekło. Aha. Już widzę, że będziemy mieli starcie teraz. Starcie i to srogie, bo arsenał jest dość pokaźny, słuchajcie.
Ale ja nie wiem, zastanawiam się, czy nie, nie wczytać sobie jeszcze gry i nie wrócić się tam, skąd dostałem Panzerfaustem. Tak chyba zrobię, słuchajcie. Za chwilę się widzimy. Okej. Wejdźmy sobie po prostu jeszcze tutaj, żebym... Bo miałbym teraz poczucie, że coś przegapiłem, prawda? Nie wiem, czy bym w ogóle był w stanie tutaj się dostać. Nie wiem, o co chodzi. I nie wiem, czy chcę wiedzieć. No coś tu stoi, jakaś amunicja chyba. Tak, i to jest amunicja do Panzerfausta. Skoro gra sugeruje, by się w niego zaopatrzyć, zróbmy to. Ale możemy również zaopatrzyć się w naszą broń specjalną, którą dostaliśmy w prezencie, jak już mówiłem, od naszego drugiego kolegi. Zdychaj. Proszę bardzo. Okej, no to co? To nas nie ominie. Sprawdźmy jeszcze informacje w dzienniku, jak sugeruje gra. Zlokalizuj miejsce ceremonii namaszczenia. Proszę bardzo, to jest miejsce ceremonii. A teraz będę musiał zniszczyć wszystkich super żołnierzy. Żeby było jeszcze śmieszniej. Dobra, Panzerfaust jest, zdaje mi się, jest bronią mocniejszą nieco. I tak się będziemy teraz przerzucać, jak rozumiem. Aha. Okej. Następny nadchodzi, ale musisz się uzbroić w cierpliwość, bo ja muszę uzbroić się w Panzerfausta. Jezus słodki. Powolutku. Kolego. Ciekawe, ilu ich w ogóle tutaj jest. Chyba trzech, tak miało być. O ile mnie pamięć nie myli, a bardzo prawdopodobne, że tak właśnie jest. Że jak zwykle się mylę. Straciłem wszystkie naboje do Panzerfausta, nie trafiając żadnym z nich w tego chama. Kurwa. No i tyle. Fajnie, że zapisałem.
Kur. Myślałem, że żegna się z życiem, ale jest... Jednak tak się nie stało. Kolejne starcie z super żołnierzem i kolejna porażka. No dobrze. Jeszcze raz. Podejdźmy do sprawy. Panzerfaust w dłoń. I huzia na juzia, słuchajcie. Gra zapisana jakby co. Mam nadzieję, że zapis się nie, nie jest jakiś wadliwy. Podejdź no. Tu. Kolego. Popatrzcie, on ma. Potrafi się chować przed pociskami. No i tyle. Musimy... Musimy teraz sprawnie podejść do sprawy. To jeszcze nie koniec. Widzę. Okej. Jeden za nami. Zapiszmy od razu. Może upuścił jakąś broń. Venom Gun, no dobrze. Ale nie, ja pozostanę przy, przy Panzerfaustie, chociaż mam jeden nabój, to może... Może tutaj znajdziemy ich więcej. Na pewno znajdziemy, słuchajcie, na pewno znajdziemy pancerz, który też nie jest czymś złym w tym przypadku. Przyda się na pewno. A teraz jeszcze postarajmy się go usmażyć. Chociaż widzę, że ta broń wcale nie, nie robi na nim jakiegoś ogromnego wrażenia. Zdaje się, jakby w ogóle nie... Jakby był na nią odporny. Chociaż dobra, okej, widać po nim obrażenia. Może być. Sukinsyn. Udawał tylko.
No zdechnij wreszcie, chłopie. Oho. I mamy to. No ale ich było dwóch. Sprawdźmy jeszcze. Sprawdźmy jeszcze, słuchajcie. Czy da się tutaj wejść? I pozbierajmy tylko wszystko to, co się da. Może jeszcze coś tam jest ciekawego, jakieś... O, apteczki, proszę bardzo. To na pewno się przyda. Żadnych dokumentów tutaj, tutaj nie widzę. No i co? Ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Za poglądanie tego serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.